Zapraszam. Proszę bardzo. Okej, tylko bez waty cukrowej. Nie jemy w kinie. Ale dopiero co ją kupiłam. Kurczę, ja też nie wejdę. Muszę wykazać się sprytem. Patrzcie na moje pompony. Jestem zwykłą cheerleaderką. Powodzenia, chłopcy! Wow, tak! Jeszcze ja. Ciekawy dress code do kina. Ale okej. Dzięki. Miłego seansu. Przyszliśmy na thriller o tej wyspie. Aloha. Dzięki. To prawdziwe ukulele? Nic z tego, kolego. O, nic tu nie ukryłeś? W takim razie dołączę do tego cyrku. Zapraszam, moi muzykalni amigos. Uwielbiam tę robotę. Ale się nabrał? Dziwak. Chcecie zrobić sekretną biżuterię? Weźcie ulubione słodycze, na przykład Skittles. Teraz potrzebujecie nitki. Odwincie trochę i nawincie słodycze. Smacznego! Możecie również zrobić naszyjnik. Zgłodniałem od tej kreatywności. Nieważne, ile macie ubrań. Zwykle wybieracie te ulubione. Są takie wygodne. Albo raczej były. Hej! Skurczyły się w praniu? Nie. Chyba się troszkę przytyło. Znam nawet winowajcę. Niemożliwe. Założę coś luźniejszego. Mam ochotę na coś słonego. Gdzieś tu widziałam chipsy. Pycha! Nie mogę się... A! Opanuj się!
Może nie poczuję tego burgera. Teren czysty. O! Nie zauważyłam cię. Sałatę możesz zjeść, a reszta do kosza. Chcesz zgubić wagę? To zacznij liczyć kalorie. O! Jest prostsze rozwiązanie. Jedz o połowę mniej. Ale ten film jest straszny. Hej, marchewki? W sumie okej. Ochyda. Nie połknę tego. Jak ty to możesz jeść, Bella? Ale się wkręciłam. Skończyły się? Zaraz wracam. Mam tylko kilka sekund. Wystarczy, żeby się trochę napchać. Ale muszę uważać. Czemu nie? Weźcie nożyk i wytnijcie taki otwór. Ściągnijcie folię i wyjmijcie chusteczki. Teraz wsypcie do środka ulubione cukierki. Betty postawiła na M&M'sy. To się nazywa przebiegłość. Jak ja tęskniłam za cukrem. Co przegapiłam? Nic takiego. Szybko, zanim cię przyłapię. Udało się. Ale pyszne.
Jest? Pokaż mi to. Okej. Zaraz. Myślisz, że nie widzę tych słodyczy? Ile tego tu masz? Końca nie widać. Przepraszam, cukier mi spada. Serio? Nie umiesz czytać? Mam ci to wydziergać gdzieś? Och, te dzieciaki. Witaj, panienko. Poproszę bilet. Dziękuję. Okej.
Nie wolno, dopiero zasnęła.
Udanego seansu życzę. Nikt ze mną nie zadrze, bo mam wielkie bicki. O tak! Trochę zgłodniałem. Burczy mi w brzuchu.
Ach, już w porządku.
Ło! Niezłe zapasy!
Ktoś ma ochotę? Widzisz, wszyscy kochają dzieci. Czekolada dla mnie. Przemycanie jedzenia to moja specjalność. Kolejny dzień, kolejna lekcja. Może cukier mnie pobudzi. Nie ma to jak czekolada. Na sam zapach ślinka mi cieknie. Hej, czy ja czuję czekoladę? Hm? Dobra, masz. Ale tylko gryza. Ej! Zjadłaś ponad pół. Pyszne. Dzięki. Serio? Nie wiedziałam. Mój batonik. Muszę to lepiej ukryć. Z dala od jej lepkich rączek. Tylko jak? Mam w sumie dużo kredek. I dzięki Bogu.
Ułóżcie kredki w jednej linii. Połóżcie na końcu batonik i zawijajcie jak burrito. Nawet go nie widać.
W końcu z nikim nie muszę się dzielić. Powodzenia, Bella. Hihi. Że też wcześniej na to nie wpadłam. Czy ja wyczuwam czekoladę? Nic nie widzę. Co? Nic tu nie ma. Chyba mi zmysły nawalają. Albo to migrena.
Gotowy na basen! Gdzie mi tu? Czytać nie umie?
Zero jedzenia? Jak mam wnieść napój? Dopiero go kupiłam. Chyba muszę schować. Hej! Wiem, co zrobię! Wezmę sprzęt do nurkowania. A jak? I tak nikogo tu nie ma. Więc hop do środka. Teraz można iść popływać. Wiedziałam, że się przyda.
Tlen może mieć inny kolor. To będzie dobre. Teraz moja kolej. Mam tylko sprzęt do nurkowania.
Dobra. Do środka.
Dał się nabrać. Co za głąb. A teraz dawka cukru. Konkretna dawka cukru. Ech.
Nadchodzę. Jeszcze nie wpuszczamy. To zaczekam tutaj. Byłem na każdej części. Już czuję tę magię w powietrzu. Hej, nie czytałaś znaku?
Mam to teraz wyrzucić?
Myśl pozaszablonowo. Albo schowaj tu.
Wow, sprytne. Poproszę jedną.
Została mi ostatnia.
Dziękuję.
Można już? A to co? Książka. Tak powstał film. Jestem fanem.
Proszę.
Hej! Żadnego jedzenia.
Głupie zasady.
Dokładnie. Nie wierzę, że tu jestem. A kiedy wszyscy oglądają film, ja mogę się delektować słodyczami. Czarodzieje uwielbiają cukier. Pyszne. No raczej.
Dobry, jeden bilet.
Gdzie pani się z tym wybiera?
Przed chwilą je kupiłam. Bez sensu. Dawaj, teraz my.
Jedno krótkie słowo. Nie. Nie umiecie czytać?
Mogłabym miejsce przy przejściu?
Musiało boleć. Zapraszam.
Hej!
Weźcie kilka rolek taśmy i sklejcie razem. Zdejmijcie osłonkę i przyklejcie butelkę. Teraz owińcie bandażem. Owijajcie dotąd, aż nic nie będzie widać. Wygląda jak gips, prawda? Powoli, byku. Już wpuszczam. Widzicie? Weźcie t-shirt i ulubione przekąski. Przyklejcie je taśmą dwustronną.
Ułóżcie tyle, ile chcecie. I wkładamy koszulkę. Sprytne, co? Cii, zaczyna się. Hej, Kevin! Masz towar?
Ale czad, Sofia! Masz chrapkę na bicka?
To chyba mi się śni.
Słodyczowi przemytnicy stulecia!
O, dzięki. Ludzie się gapią. Na lewą stronę. 14? Potrzebuję cukru. Tak, 14. A może 15? Matematyka mnie przerasta. Jeszcze odrobinę cukru. Myśl, Sofia, myśl. Co? Ble, nie jestem kozą. Musi być jakiś sposób, żeby to zjeść. W sumie? Tak, teraz główka pracuje.
Weźcie kwaśny pasek i wsuńcie do dziurkacza. Proszę. Teraz, gdy macie otwór, przewleczcie przez niego włóczkę i zwiążcie. I macie kwaśną zakładkę.
Teraz będę więcej czytać. To będzie mój dzień. Cześć, kwaśniutka. Skąd to wzięłaś? Nie mogłam już dłużej czekać. Jak najbardziej uważamy. Dał się nabrać. Chyba zacznę je sprzedawać. Taka luźna myśl.
Kto nie lubi piątków? Wow! Nie znacie zasad? Poproszę.
Już. Nie mogę patrzeć. Ten dzień robi się coraz gorszy.
No co ty powiesz? Prawie jak w saunie. Chwila, moment. Już wiem. Widzicie? Naklejcie na batonik taśmę dwustronną. I już. Wystarczy przyklejać. W końcu jestem dyrektorem.
Wkrótce obiad.
Uczniowie, dziś mamy wielki dzień.
Czy on pisze test?
Matko, nie! Tak, dziś piszecie test. Proszę.
Dziękuję.
Żadnego oszukiwania. Chyba że na diecie. Patrzcie na to. Najpierw KitKat.
Czujesz to? Czekolada?
Mniam.
Sorze Jones!
Skupcie się na testach. Albo traficie do kozy.
To strasznie niesprawiedliwe. Ja strasznie się dłuży. W końcu przerwa. Od tego testu mam ochotę na jedno. Dobrze myślicie. Ulubiona guma do żucia. Tak ładnie pachnie. Tylko nie hałasuj. Powoli. Już widzę pazłotko. Jeszcze troszkę. Nie! Huh? Poproszę. Daj jedną. Tego właśnie się bałam. Proszę, zadowoleni? Nic mi nie zostało. Muszę sobie kupić nową. Ale mam inny pomysł. Zdejmijcie górną część markera. Wyciągnijcie wkład i włóżcie ulubioną gumę. Proste, ale genialne. Teraz nikt się niczego nie domyśli. Widzicie? Jak mysz pod miotłą. Ja tu nic nie mam. Fajna lekcja, prawda? Lekcje matmy to okropna nuda. Ha! Uratował nas dzwonek. Zostań na miejscu, Naomi. Nie rozwiązałaś dzisiejszego równania. Brak odpowiedzi, brak przerwy. Nie mogę się skupić, kiedy jestem głodna. Przydałaby się jakaś przekąska. Okej, pomyślmy. Kto w ogóle wymyślił liczby? Wynik jest ujemny? Nie. Już nie dam rady. Idziesz czy nie? Przerwa się kończy. Jeszcze nawet nie jadłam.
A, rozumiem. Czekaj chwilkę, okej? Jak rozwiązać ten problem? Bingo! Zaczynamy misję na karmienie Naomi.
Najpierw wkładamy przekąski do ciężarówki. Przyklejcie do czekolady dwustronną taśmę, a potem przylepcie ją do samochodziku. Super! Ale to nie koniec. Czy tyle łakoci wystarczy? Piękny widok, prawda? Dostawa specjalna.
Naomi, pomoc nadchodzi.
Nauczycielka nie może tego zobaczyć.
Czas podjechać pod ławkę Naomi. Ruszamy. Ale szybko jedzie. Co? Tina, jesteś najlepsza! Dziękuję. Zacznijmy od czekolady. Co za pyszności! Słodka, mleczna przyjemność. Właśnie tego potrzebowałam. Okej, teraz mogę myśleć. Wynik to 5. Bardzo proszę.
O rany! Z nią jest gorzej niż myślałam. Tu nie pomogą nawet przekąski. Ten filmik jest niesamowity, ale ja też tak umiem. Nie wierzę, przewrócił się.
Ale głupek!
Tomas, skąd masz ten napój?
O, spokojnie, to sok warzywny, a nie kola.
O, rozumiem. W takim razie w porządku.
Uff, ona ciągle mnie obserwuje. Dobrze, że zakamuflowałem to, co trzeba.
Muszę dać pić wszystkim kwiatkom. A skoro już mowa o piciu, trochę mnie suszy. Wezmę szybkiego łyka, na pewno się nie obrazi.
O nie, mamo, poczekaj! Nie, już po mnie!
Wow, ten sok warzywny jest przepyszny. Już rozumiem, czemu tak chętnie go pijesz.
Kiepsko, zabrała mi napój. Dobrze, że mam zapas. O, koleś z filmiku już się podniósł. Mogę to wnieść na salę?
Ups, raczej nie.
Głupie zasady.
Miłego seansu. Następne.
My nic nie mamy, widzisz?
Zapraszam.
Chwileczkę. Nie wnosimy napojów. Możesz wypić to na zewnątrz.
Co za absurd. O, balony! To może mi pomóc.
Wypuśćcie z balona powietrze i weźcie butelkę z ulubionym napojem. Otwórzcie ją i wlejcie zawartość do balona. Napełnijcie w ten sposób dwa balony.
Zdrowie sprytnej dziewczyny. Teraz ich nie widać, prawda? O, pan bileter. Znajdzie się dla mnie jakieś miejsce. Fajną mam bluzkę, co nie?
Zapraszam, laleczko. Kocham tę pracę.
Nie wierzę, że się udało. Dobrze, że mam słomkę. Tina? Co? Nawet nie pytam. Uczyńmy tę lekcję bardziej interesującą. Psst, chcesz trochę? Sorry, i tak nie zauważy. Strasznie dużo gada.
Co to ma być?
Idzie tu? To nie ja. Dobre, Sorze. Tylko nie słodycze. Co za frajer. Spokojnie. Sofia. Nie chcę ryzykować. Sofia, serio, nie chcę kłopotów. Więcej dla mnie. Muszę się skupić. Chwilunia. Czemu wcześniej na to nie wpadłam? Mam genialny pomysł.
Weźcie taki przybornik. Teraz odrysujcie dno i wycinamy. Polejcie środek gorącym klejem, najlepiej takim zygzakiem. Potem przyklejcie do niego kredki. Świetnie! Przejdźmy do przybornika. Wsypcie cuksy do środka i przykryjcie kredkami. Gotowe!
Może coś słodkiego? Niebieski jest najlepszy. Przykryj, zanim Sor zobaczy. Prawdziwe mistrzynie przemytu. Druga porcyjka.
Rubryka z żartami jest przezabawna. Czy ktoś patrzy? Czas na małe co nieco.
Tato, gdzie jesteś?
Jasny gwint, dzieciaki nadchodzą.
Pomożesz mi powiesić ten obrazek w pokoju? Proszę, to zajmie tylko chwilkę.
No dobra. Daj mi młotek i gwoździe.
Super, dziękuję. O, owoce. Chętnie sobie zjem. Co? Tata ukrywa słodycze, ale jego zapas teraz będzie mój.
W porządku, gotowe.
O nie, wraca.
Zrobione, Tina. Twój obrazek już wisi.
Dziękuję. Jesteś najlepszym tatą.
Ale ona czasami jest dziwna. Okej, wracam do relaksu. Chyba nikogo nie ma w pobliżu. A! Słodycze zniknęły! Tina!
O, patrzcie na sześciopak Tiny. Jak długo nad tym pracowałaś? O tak, mocno się dla nich poświęcałam. 100 brzuszków dziennie zrobiło swoje. Wyglądam super. Ło, jak ona to zrobiła? Ja ledwo podnoszę te ciężarki. I po co to wszystko? I tak zawsze będę mieć wałki. Co za beznadzieja! Czemu ona wygląda tak idealnie? To nie fair. Trudno. Na pewno nigdy nie je żadnych pyszności. A ja nie umiem żyć bez czekolady. Chwila! To jest to!
Lubicie te małe czekoladki? Przyklejcie do nich dwustronną taśmę i przyczepcie je do swojego brzucha. Kiedy opuścicie koszulkę, będziecie miały pod nią sześciopak.
Hej, myślisz, że moje brzuszki działają? Na to wygląda. Muszę iść poćwiczyć. Jak chcesz. Ja wolę zjeść czekoladę. Nagle zaczęłam doceniać siłownię. Okej, schowajmy się tutaj. Uć, nie chcemy, żeby nas znaleźli. Dobra, mamy chleb, a teraz czas na dżem truskawkowy.
Wow, jesteś geniuszem!
Ale to smacznie wygląda. Przepyszne.
Tak, lepiej zobacz, co ja mam. Dżem w tubce po paście do zębów.
Sprytnie.
No to jemy. Co? Co to było? Tomas? Tina? O nie! Mama znalazła nas! Lepiej zobaczę, co oni tam kombinują. Kryć się! Nadchodzi! Jestem pewna, że ich słyszałam. Coś mi tutaj nie pasuje. Może jednak się myliłam. Skoro już tu jestem, to trochę się odświeżę. Co to jest? Aaa! Chwila. To dżem! Uch, Tomas, Tina! Mają poważne kłopoty.
Okej, chyba sobie poszła. Wracajmy do jedzenia.
Nareszcie. Ale pycha. Zasłużyliśmy sobie na to.